Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja się nazywam Mateusz, a po drugiej stronie stołu jest...
Ola.
I będziemy mówić dzisiaj o filmach i bajkach z lat naszego dzieciństwa.
Były programy dla dzieci albo dla młodzieży, no to się oglądało i jakby rodzice to propsowali, a były takie rzeczy, których nie wolno było oglądać, albo nie to, że nie wolno, ale jakby nawet nie wiem. Chociaż nie, wiesz co, gadam głupoty, bo przecież ja pamiętam bardzo dużo programów z lat 90., które totalnie nie były dla dzieci, a się oglądało, jak nie wiem, 997, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
A się oglądało. Rozmowy, Wywiad z wampirem i Talk to Shock.
Nie wiem, o czym ty mówisz teraz.
Były takie programy, takie talk show, takie niby kontrowersyjne i był jeszcze z Jagielskim
Aha, dobra. Tak, z Jagielskim! Boże, faktycznie, on miał takie zęby i dlatego wam... No, pamiętam to, no.
i jeszcze był Szczygieł. I to nie wiem właśnie, czy to było Talk to Shock?
Mm.
Co prowadził? Że on zapraszał jakieś takie kontrowersyjne osoby i one tam wypowiadały się na różne jakieś... Pamiętam, że to były grube lata 90. i przyszedł pierwszy transwestyta. Znaczy nie wiem, czy pierwszy, ale <laughs> pewnie nie.
<laughs> Pierwszy w Polsce transwestyta pojawił się w latach... Nie, ale wiem, no.
Ale że do telewizji zaprosili osobę trans, to było całkiem ciekawe.
No, no, no.
Co prawda były za małe, żeby cokolwiek z tego skumać, ale przez to, że to były programy po 22 i nie można było, to nie były takie ala dla dzieci, to mam wrażenie, że to bardzo późno w nocy leciało.
Mm.
To nie miałem limitów. Ja bardzo szybko miałem w ogóle telewizor w pokoju.
No, co ty.
Taki bez pilota. I on miał tak 10 kanałów tylko i były takie 10 klawiszy pod telewizorem i na każdym.
A był kolorowy?
Tak, był kolorowy. No.
Bo ja pierwszy telewizor, jaki pamiętam, że mieliśmy, to był czarno-biały telewizor i on był taki mały, taki no mały po prostu.
Mhm.
I też raczej nie miał pilota. I mama mi mówiła, bo ja tego nie pamiętam, że ja chodziłam do sąsiadów na kolorowe bajki.
Okej.
A potem mieliśmy już kolorowego Sharpa <laughs> z pilotem, ale bez telegazety i trzeba było kupować teletydzień.
Mhm. Telegazeta.
Pamiętasz telegazetę?
Telegazeta, ale to było ciekawe.
Wiesz, to jeszcze istnieje? <laughs>
To był taki trochę internet, co?
Trochę tak, no.
Że tam pamiętam, a propos telegazety, że kiedyś poszliśmy, to było w gimnazjum czy w podstawówce, poszliśmy z kolegą do jego domu po lekcjach i on mówił, ej, w ogóle pokażę ci coś w ogóle takiego, wiesz, shady trochę. Włączył telegazetę i tam faktycznie wszedł na jakąś stronę XXX i tam były rozpikselizowane, w sensie takie pixel artowe gołe baby.
Mhm. No, no, no. Wow!
<laughs>
<laughs> Szaleństwo! Jak oglądałeś telewizję i byłeś dzieckiem, I na przykład były filmy dla dorosłych, w sensie nie takie filmy dla dorosłych, tylko po prostu jak oglądałeś z rodzicami telewizję, to mówili ci na przykład: o, teraz zamknij oczy.
No. Tak, to jest taka słynna rodzinna sytuacja, w której w telewizorze podczas filmu czy programu dzieje się coś takiego erotycznego najczęściej i jest taka krępująca cisza.
O Jezu, ja też! <laughs> Tak. Tak, tak.
I
I rodzice mówili, teraz nie patrzeć. <laughs> No, jak była scena bardzo drastyczna, taka, wiesz, przemoc, albo właśnie jak było coś erotycznego, no to tak mówili.
tak? No. Słyszałem historie takie, że wyjdź z pokoju na przykład.
O kurczę.
Nie, że coś takiego.
A ja pamiętam, że nie czułam skrępowania, tylko chyba bardziej ciekawość, co tam jest.
Mhm.
Ale i też mam takie wrażenie, że dzisiaj czuję skrępowanie, jak z rodzicami oglądam telewizję, jest scena erotyczna, to dzisiaj tak nie wiem, gdzie patrzeć.
A, okej. Okej. Nie każą ci wyjść z pokoju.
<laughs> Nie!
<laughs>
Mam wrażenie, że mimo wszystko i tak wiedziałam, co tam się dzieje.
Mhm.
I może nie, no wiesz, nie do końca rozumiałam, co to jest, o co to chodzi, ale no.
Mhm, mhm. Ale było coś to takiego przeznaczone tylko dla dorosłych. Nie? To jakby to jest tak, że jestem jeszcze za mały, żeby zobaczyć, jak się ludzie całują.
No.
Na przykład, nie?
No. Znaczy, no ja właśnie myślałam, że no aha, no to się całują, nie? No dobra.
Ale no właśnie, to były tylko sceny erotyczne, czy właśnie brutalne sceny też?
Całują się nago. No właśnie. Brutalne sceny też.
Mój ojciec przywiózł kiedyś wideo z Niemiec i pierwszą jakąś kasetę wideo, którą przywiózł.
Mhm.
Jakiś film, no bo wiadomo, że samo wideo bez sensu, musiał być jakiś film. I słuchaj, u nas to było wydarzenie rodzinne. Wieczorem wszyscy podjarani turbo, że mamy wideo i ten tak magnetowid, tak.
Magnetowid.
Ceremonialnie żeśmy zasiedli przy telewizorze. No i rodzinnie oglądamy wspólnie film. To był film Piranie atakują. <laughs> Więc Mati 4 lata, no może przesadziłem 4, no może byłem jest 6.
<laughs> Miałeś 4 lata wtedy.
Nie? Nie było zasłaniania wtedy oczu. Jakby oglądaliśmy od początku do końca. Słuchaj, straumatyzowało mnie to, myślę, że na kolejne 15 lat, bo bałem się wody, bałem się w ogóle podchodzić do wody, bo to była taka scena, gdzie ludzie z pochodniami idą nad tą rzekę i chcą, nie wiem, zabić te piranie, a one kurwa wyskakują z wody i wgryzają się w gardła.
No. No.
No to <laughs> dla małego dzieciaka to było bardzo dotkliwe. Także tak, to jest moje takie pierwszy kontakt z VHS-em. No.
A ja nie wiem, czy pamiętam swój pierwszy kontakt z VHS-em. Pamiętam, że ten magnetowid po prostu był. Nawet jak przypomniałeś mi w ogóle o VHS-ie, to usłyszałam w głowie dźwięk, jak wkładasz tą kasetę i ta taśma zaciąga, nie?
Możemy tu gdzieś go wgrać jeszcze.
Jezu, no.
Rodzice nagrywali, pamiętam, filmy z telewizji też, programy.
Okej, nagrywało się.
No, no.
Nie daj Boże na komunię na przykład, albo na jakąś...
Ja to my nie mieliśmy w ogóle kamery.
Aha.
No, pamiętam, że pierwsze takie doświadczenia z kamerą, że nagrywasz sobie swoje życie, a potem wrzucasz to do wideo, do magnetowidu, no to było jak wujek z Japonii przyjechał i on miał kamerę, no bo Japonia była dużo bardziej, wiadomo, do przodu niż Polska.
Mhm. Okej. No, no, no.
I to było takie wow. W ogóle on też robił tak, że wysyłał nam z Japonii kasety i pokazywał swoje życie w sumie. W sumie to był vlogerem w pewnym sensie, teraz tak o tym myślę.
Okej, nice. Tak. Pocztowy, analogowy vloger.
Żebyśmy widzieli, jak on tam sobie żyje.
No.
No. My mieszkaliśmy na tej wiosce, więc nie mieliśmy wypożyczalni, więc ja nie kojarzę, żebyśmy mieli jakąś taką kolekcję oryginalnych czy nawet pirackich filmów.
Mhm.
Raczej właśnie kojarzę takie VHS-y, gdzie się nagrywało jakieś filmy z telewizji, żeby je później obejrzeć.
Mhm. U nas na Gumieńcach była co najmniej jedna wypożyczalnia kaset wideo. Ona była zaraz przy szkole podstawowej. Ja tam zaglądałem bardzo często, moja starsza siostra jeszcze częściej. W piątek po szkole idziemy odebrać na pętlę mamę z przystanku. My zaraz obok tej wypożyczalni, wchodziliśmy do wypożyczalni, wypożyczyliśmy jakieś tam kasety i szliśmy do domu i cały wieczór oglądaliśmy jakieś tam filmy.
Wow, fajnie.
Moja siostra wtedy była 4 lata starsza ode mnie, więc była już w fazie horrory. I ona potrafiła wypożyczyć sobie na przykład 10 horrorów i oglądać to przez cały weekend.
Jezu, ja nigdy takiej fazy nie przechodziłam w życiu.
Ja dzięki mojej siostrze też nie, <laughs> bo ja przeszła ją za mnie.
Przeszła ją za ciebie.
To tak, dopisuję to do listy traum, bo oglądała to hardkorowe te horrory, począwszy od Freddy'ego Krugera, Piątek 13, no to wszystko, co było wtedy na topie.
Czekaj, czy... No. Mhm.
Ja się potwornie tego bałem. Pamiętam część Freddy'ego Krugera, który zabijał podczas snu, że ludzie tam chyba w zakładzie psychiatrycznym odcinali sobie powieki, żeby nie zasypiać, bo ten Freddy ich...
Mhm. Oh my
Także tak, trauma i odnośnie spania, bo potem przez 3 tygodnie nie mogłem zasnąć, bo bałem się, że Freddy Krueger mnie zjadł. Także tak, dziękuję Magda, jesteś wspaniałym człowiekiem.
Jezu.
<laughs> Dzięki za traumy.
Ty mi kiedyś opowiadałeś chyba taką historię, że oglądaliście horror z kuzynostwem.
No. Ach, tak.
Jak leżałeś, tak się bałeś chyba wybiec z tego pokoju.
Tak, to był Sylwester, tak.
Taki biedny, mały, <laughs> wszyscy oglądają horror i ty musisz też go oglądać.
Tak. No. Tak, większość mojego kuzynostwa jest starsza ode mnie i to był Sylwester i oni, moja siostra i moi kuzyni umówili się, że będą oglądać całą noc horrory. Moi rodzice gdzieś tam imprezowali w tym czasie. Leżymy w dużym pokoju przed telewizorem, oglądamy Świt żywych trupów, ten oryginalny z lat 80.
Mhm.
I mały Mati na kalimatce jakiejś czy coś. No i patrzę na prawo, lewo, wszyscy pospali, a ja bałem się wstać, żeby wyłączyć ten telewizor, <laughs> musiałem poczekać. A pilot gdzieś był w ogóle też daleko.
Teraz zaczęłam się zastanawiać, czy mnie jakiś film tak bardzo straumatyzował w dzieciństwie. Chyba nie. Znaczy, nie przypominam sobie, ale...
Laleczka Chucky? Mm-mm.
O Jezu! Dobra, <laughs> czuły punkt.
No właśnie.
To znaczy, ja ci powiem lepiej. Ja nigdy nie widziałam laleczki Chucky całej, ale to na Polsacie chyba były trailery.
No.
Wiesz, że będzie leciała.
Okej.
I samo oglądanie trailerów, ja się do dzisiaj, znaczy dobra, już dzisiaj się nie boję laleczki Chucky, ale przez większość życia się bałam w ogóle takich laleczek i...
No. Uważam, że koncept zabawek dla dzieci, które ożywają i są złe, jest zajebisty. Geniusz to wymyślił, naprawdę.
What?
No, nie? Jakby sam koncept laleczki, czyli zabawki dla dzieci, które morduje, to koncepcyjnie jest naprawdę spoko.
No.
<laughs>
Zaskoczyłeś mnie teraz, nie wiem co powiedzieć.
No. Chodzi mi o pomysł.
No tak, no dobra.
Tak jak nie jestem zwolennikiem pomysłu ośmiornica ludzka, czy jak to było?
Co?
Dżownica, ten horror taki, gdzie zszywa się ludzi odbytami do ust i to jest już chore.
Nie wiem, bo ja nie znam horrorów.
To jest jakby przegięcie pały, nie?
What? Boże, ile się dzisiaj Niby nie oglądałam tego filmu, ale wiem, że bałam się takich laleczek tego typu i bałam się właśnie na przykład strasznie przedmiotów po kimś, starych jakichś zabawek.
A, okej.
No bo też mi się wydawało, że coś można przynieść do domu takiego strasznego.
Okej. Ja się bałem arlekinów. Tych takich smutnych klaunów na huśtawkach.
Ojej, no wiem, no.
Pamiętam, jeździłem do cioci mojej do Gryfina i oni mieli całą witrynę w tych lalkach. I kazali mi spać w tym pokoju, w którym były te lalki.
Jest. Twoje życie, twoje dzieciństwo to jedna wielka trauma.
<laughs> No to wychodzi.
A jeszcze wiesz, co było straszne?
No.
Muzyczka z Archiwum X. Wiesz, że ja tak bardzo się bałam tej muzyczki, że nigdy nie obejrzałam z Archiwum X.
I to był dobry. Serio?
No.
Okej. Już sama ta, po samej muzyczce. Po pierwszej nutce już jakby, o, okej, dobra.
Tak, po pierwszej nutce, no.
<laughs> Próbowałem ostatnio, kilka lat temu wrócić do tego serialu, tak sobie go przypomnieć, bardzo fatalnie się zestarzał.
No. A jakbyśmy skręcili teraz w bajki, bo tak sobie pomyślałam, co było strasznego w bajkach. I od razu pierwsze, co mi przyszło do głowy, to Buka.
No. A nie te takie happy fnaty?
I te takie właśnie, jak one się nazywały? Nie wiem, co było gorsze, czy ona, czy właśnie one.
Ale one jakoś tak razem chodziły, nie?
Tak, jakoś tak, no.
I one po deszczu, w burze wychodziły. I tam się wiły tak.
Nie wiem. Ale strach przed Buką to był taki autentyczny strach.
No, u mnie królowało Cartoon Network. Jakby nie było polskiego dubbingu, ani polskich napisów, ani lektora, tylko po prostu to był po prostu kanał Po angielsku i myślę, że dzięki temu nauczyłem się dużo po angielsku.
Dużo ludzi tak mówi z naszego pokolenia, że dzięki Cartoon Network się <laughs> nauczyli angielskiego.
Na maksa, bo tam nie było jakby możliwości.
No.
To oczywiście starsze siostry pytałem, co znaczą niektóre słowa.
Mhm. Oczywiście na wiosce nie było kablówki.
A, okej.
Mieliśmy 4 kanały, jedynkę, dwójkę, Polsat i Szczecin.
Mhm.
Potem mieliśmy satelitę.
Mhm.
I na satelicie były kanały z jakichś dziwnych krajów. Znaczy było dużo niemieckich, to się oglądało niemieckie.
Mhm.
Viva, Viva 2, jakiś był Onyx. W ogóle ja lubiłam sobie muzyczne oglądać kanały.
Okej.
Były jakieś arabskie kanały, jakieś rosyjskie, ale jakichś takich fajnych kanałów typu Cartoon Network to tam nie było.
Mhm.
Nie kojarzę.
Mhm, mhm. Innych kanałów z bajkami chyba nie pamiętam. No potem wszedł Jetflix? Nie, jak to się nazywało? Tam, gdzie był Świat według Ludwiczka. To na czym leciało?
Nie wiem, ale mogę ci sprawdzić.
Nie wiesz, nie znasz Świata według Ludwiczka?
O.
Nie znasz?
Nie znam świata według co to jest?
No bajka.
<laughs> No ale co tam, kto tam się działo?
Kreskówka. Ojej, no Ludwiczek. Louis Anderson. I fajnie, bo Louis Anderson to jest autentyczna postać, on jest aktorem, komikiem i on stworzył bajkę.
No. Mhm.
Trochę na wzór swojego dzieciństwa, a trochę mi się wydaje, że nie, ale wspaniała postać, w ogóle fajny facet.
Okej. Mhm.
No i przecudowna kreskówka. A propos Cartoon Network, to kto pamięta, że po 19 było takie otwarcie i zamknięcie programu.
No.
Takie były czołówka i outro. Wyglądało tak, że jest napis Cartoon Network i tam kilka minut przed 19 leci taki jakby ląd się palił i to o 19 wybuchało i pojawiało się, teraz mogę skłamać, TNT albo TNC, Classic Movies i tam leciały takie filmy kino noir w ogóle z lat 30., 40., 50.
Mhm. No. Mhm. No co ty? I to było na Cartoon Network?
Fantastyczne. I to było zaraz po Cartoon Network. Cartoon Network było tam gdzieś do 19 czy do 20 i potem wchodził...
Aha. No co ty? Jakby kanał się sam się zmieniał?
Kanał się zmieniał po prostu na to.
Owaj.
I to było fantastyczne, bo dzięki temu poznałem i zajawiłem się w ogóle starym kinem, bo jeszcze jest cała era RTL 7 i bajek japońskich bajek z hiszpańskim tłumaczeniem.
Tak. O właśnie, RTL7. No tak.
Gigi Sullivan, ten co grał w kosza, Dragon Ball, na którym się totalnie wychowałem. Nie kojarzę. Ełomo Tigre, Tygrysia maska.
Znaczy, kojarzę Dragon Balla, ale ja w ogóle, u mnie było tak, że moja mama strasznie gardziła japoński... Ja nie wiem dlaczego.
No, może przez tego wujka, co wysyłał wam kasetę.
Nie. <laughs>
<laughs> Może na tych kasetach było coś więcej.
O! <laughs> Ona gardziła strasznie tym anime. Ona po prostu nie wiem, uważała, że to jest jakieś straszne i źle patrzyła na to, że my w ogóle tak jakby Czarodziejka z Księżyca to było takie: o Boże, no dobra, oglądajcie to, ale już Pokemony, jakie to jest głupie, nie oglądajcie tego i w ogóle.
Okej. <clears throat> O, przykro mi.
Nie to, że to był jakiś zakaz, ale to było takie wyraźne, taka dezaprobata, więc ja tych bajek typu Dragon Ball, Pokemony tak naprawdę nie oglądałam.
Mhm.
I tylko ludzie, dzieciaki w szkole o tym gadali, a ja nie wiedziałam, o co chodzi.
Ojej.
Tak.
No.
Ale anime tak, to było coś... I pamiętam, że bardzo lubiłam rysować te postaci z Czarodziejki z Księżyca. I się bawić w Czarodziejkę z Księżyca. Brałyśmy kolorowe kredki i robiliśmy potęgą Marsa, działa. <laughs>
Okej, to była stricte dziewczyńska bajka.
Dziewczyńska bajka. No.
Ja pamiętam tylko tego kolesia w kapeluszu czarnego.
No. Och, Tuxedo.
No i oczywiście sceny, w których czarodziejki się przebierały. No bo
Tak, bo wtedy były nago i tak, ciebie to pewnie jarało, jako chłopca.
to było takie najbardziej atrakcyjne, myślę, dla młodego chłopca.
Tak. Mhm.
Tam była taka bajka, już nie pamiętam, Nastoletnia czarownica.
Mogę słuchać.
Koncept był taki, że diabeł, autentyczny w ogóle szatan, przychodzi na ziemię, no i poślubia ziemiankę, w sensie kobietę, i ma z nią dzieci.
No. Diabeł, <laughs> okej. No dobrze, no. No, no.
No i ta córka ma jakieś tam magiczne zdolności i ma też młodszego brata. I słuchaj, ta rodzina idealnie odwzorowywała sytuację w moim domu. Mało tego, ten szatan bardzo przypominał mojego ojca, bo był wysoki, czarny i miał wąsy. <laughs> Była jakby siostra starsza od młodszego brata. Ja byłem tym młodszym bratem. On był takim turbonicponiem w ogóle. On tam chodził, rozrabiał w ogóle i tak. I była ta dobroduszna matka z gigantycznym sercem, która tam otaczała jakąś tam...
Czyli ten szatan, jak zstąpił na ziemię, to sobie wybrał taką bardzo ultra dobrą kobietę, tak?
No tak mi się, tak. Wydaje mi się, że ta dziewczynka była ruda, a u nas są wszyscy czarni po ojcu szatanie.
No.
<laughs> Ale nie, coś takiego.
Ty, ale zobacz w ogóle, i to była japońska bajka, tak?
<clears throat> Japońska bajka, no.
Japońska, no. To ja, może właśnie dlatego moja mama nie lubiła tych japońskich bajek, bo tam były takie... To jest taka trochę popieprzona fabuła, jak dla dzieciaka, nie? Że szatan wstępuje na ziemię i się żeni.
No jak dla mnie to otwierające jakieś tam czakry kreatywności, więc no.
No tak, no.
O Jezu, przepraszam, Daimos.
Co to jest?
A propos japońskich bajek.
A, okej.
No i to był o kolesiu, który jest super ninją i wciela się w robota, który jest gigantyczny i taki mecha i ratuje świat. To było super. Czołówka, uważam do tej pory, jedna z lepszych czołówek. Myślę, że na równi z Ełomo Tigre, czyli Tygrysią Maską. Muzyka do Tygrysiej Maski, fantastyczna do dzisiaj w ogóle banger. Super dużo akcji, super szybkie samochody, latające, robot, który się gdzieś tam wyłania z jakiejś głębi, montuje, wiesz, jest no coś pięknego.
Nie, bo wiesz co, teraz otworzyłeś mi w głowie taki... Czy był podział na właśnie bajki dla chłopców i dla dziewczyn? No bo widzisz, ja się jarałam Czarodziejką z Księżyca, a ty mówisz teraz o takich właśnie jakichś robotach i tak dalej. I się zastanawiam, czy my naturalnie tak sobie odpływaliśmy do tych konkretnych właśnie bajek.
Myślę, że było zdecydowanie mniej bajek dla dzieci, dla dziewczyn niż dla chłopców.
Mm.
Wydaje mi się, że ten target był mocno skierowany do jakichś takich chłopców, albo o czymś nie wiem, bo byłem chłopcem. Znaczy, nadal jestem, ale A już teraz tak, no wiem, ciężko mi to przychodzi, ale tak.
No właśnie. <laughs> Jesteś mężczyzną już teraz, wiesz? <laughs>
Przyznać się do tego, że w końcu jestem mężczyzną. Może kino. Chodziłaś do kina?
Może kino. Wiesz co?
Mieliście kino?
Oczywiście, że nie mieliśmy kina na wsi, gdzie mieszkało 200 albo 100 osób, ale jeździliśmy do kina.
Mhm.
Na przykład ze szkoły były takie <laughs> wyjazdy do kina.
Okej.
To się zawsze wiązał z tym, że najbardziej ekscytującą częścią tego wyjazdu było później zatrzymać się w McDonaldzie na Słonecznym.
A, okej. Okej.
<laughs> Ale tak, jeździliśmy do kina Kosmos, no i do Pioniera chyba też czasami.
Mhm. A pamiętasz na co? Pamiętasz jakieś tytuły?
Pamiętam, że w Pionierze oglądałam taki film Brzdąc w opałach. <laughs>
Okej. Okej, jest to jakieś wspomnienie.
A w Kosmosie, pamiętam Anastazję na pewno. To było o tej księżniczce niby, tak, niby.
Rosyjskiej takiej, tak?
No i pewnie jakieś inne filmy też były. Akurat te mi utknęły w głowie, nie wiem dlaczego.
No.
I Króla Lwa jeszcze pamiętam, też w kinie chyba oglądałam.
Okej.
No. A ty co, pewnie co tydzień chodziłeś do kina? <laughs> Tak sobie to wyobrażaliśmy na wsi, że dzieci z miasta to wiesz, one codziennie chodzą do kina, do opery, do filharmonii, do teatru, nie wiem, gdzieś tam, no.
Nie, nie wiem, nie, nie, <laughs> tak. <laughs> Aha.
<laughs>
Wyjścia do teatru i do filharmonii to były najnudniejsze wyjścia w moim życiu, serio. Myślę, że mam tak do dzisiaj. Pierwszy raz w kinie.
O, pamiętasz? Ja nie pamiętam swojego.
Pamiętam swój pierwszy raz w kinie. Poszedłem wtedy z babcią kina Kosmos na kosmiczny mecz.
Jezu, byłam na kosmicznym meczu, teraz mi przypomniałeś, też w kosmosie właśnie. No.
Kosmiczny mecz w kosmosie. Bo to były postaci, które znasz jakby z kreskówek.
No. No i Michael Jordan wtedy...
I Michael Jordan wtedy był w piku jakiejś takiej turbopopularności.
O Jezu, no. Ja pamiętam, że w tamtych czasach ja z moim wzrostem, mam 1,56 m <laughs> i z moimi umiejętnościami sportowymi marzyłam, żeby być koszykarzem.
Okej.
Dawaj, lecimy przez tytuły.
Możemy tak. O, mamy kosmiczny mecz.
No jest, jest.
Częki, oczywiście też trauma.
<laughs> Ja się tego bałam.
Gremlinsy.
Laleczki Chucky, no i Zatiło Mix.
Że Gremlinów też?
No, ojeju, i to jak strasznie się ich...
Tak, właśnie to też mi się podoba ten koncept, że pierw masz takiego małego, niewinnego zwierzaczka, ale musisz przestrzegać zasad.
Mhm.
Pamiętasz te zasady?
Nie.
Żadnego kontaktu z wodą i nie karmić po północy.
Mhm.
Potem coś tam się wydarza i ten Mogwai mały, on się rozmnożył, rozpączkował i był jeden taki zły, też w formie takiej właśnie jeszcze cute i on odłączył zegarek, żeby chłopiec nie wiedział, która jest godzina i dał jemu do jedzenia kurczaka i wtedy się zmieniły w te złe.
O, wiem, co jeszcze było straszne. Jumanji było straszne.
Czy Jumanji było straszne?
Było. <laughs>
Okej.
I Jurassic Park.
I od tamtej pory po prostu nie gram w planszówki.
<laughs>
<laughs> Trauma i jakby uraz do planszówek.
I widzisz tutaj te okulary 3D? Pamiętasz, że była taka faza na te okulary?
Była faza na okulary 3D.
Że do gazet je dodawali i że jak to zakładałeś, to czasami leciały takie programy w telewizji, że można było widzieć 3D.
No. Tego nie pamiętam akurat programów, ale pamiętam, jak większość chłopców w tamtych czasach chciałem zostać paleontologiem.
No, no.
Mama chyba kupowała mi jakieś takie zeszyty z dinozaurami, tam było coś tam o dinozaurach i z tyłu była taka plansza właśnie do oglądania dinozaurów 3D i te okulary były.
Mhm, no. Mhm.
To było spoko. No dobra, co my tu mamy jeszcze?
Power Rangers.
Power Rangers. Miałem przez wiele lat, miałem jako dzwonek do SMS-ów ustawiony ten ty, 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 ty. <laughs>
Oczywiście każda dziewczynka na podwórku chciała być żółtą.
Każdy chłopiec kochał się w różowej.
No co ty, naprawdę?
Chyba tak.
Co?
Teraz tak patrzę na to zdjęcie, czy to jest faktycznie tak, że żółta postać była Azjatą, a czarna postać była czarnoskórym kolesiem?
Tak. O kurde! <laughs> Jakie to jest słabe! Jakie to jest słabe!
I typowo...
Tak było!
<laughs> I typowo żeńska postać w sukieneczce, uwaga, ma strój w sukienkę, miniówę, jest po prostu różowa i jest taka najbardziej, powiedzmy, girly girl.
O Jezu! Ta różowa, no.
Tutaj się pokazały trzy filmy pod rząd z Jimem Carreyem. To jest Maska, Głupi i Głupszy i Ace Ventura. I on też chyba wtedy prime time taki miał, nie?
Mm.
Jeśli chodzi o te filmy.
Tak, miał. Ja nie lubiłam go w tamtym czasie. Nie wiem dlaczego. Mnie denerwował ten człowiek.
Był dość wymagający. O! MacGyver!
Mój dziadek lubił MacGyvera.
Też lubiłem.
Lubił, o Jezu, on lubił MacGyvera i Strażnika Teksasu. To były absolutnie jego ulubione seriale.
Strażnik Teksasu. Był jeszcze ten, co... O, mam! Renegade. No przecież.
A, coś kojarzę.
Renegat.
A drużyna, o, jest drużyna A, no widzę.
Jest A-Team, oczywiście.
To ja lubiłam strasznie.
Jest twoje z Archiwum Mix ulubione.
<laughs> Alf!
Alf.
Kurczę, dlaczego Alf jadł koty?
On faktycznie nie jadł, czy tylko gonił? W
Nie wiem, ale on się na swojej planecie chyba się żywił tymi kotami, czy nie? Jak to było?
komiksach to był tak, to był rarytas, ale chyba nie było scen.
No.
Były na pewno sceny w komiksach, gdzie on ganiał te koty. Ale czy on je zjadał?
Pełna chata. O, to też pamiętam, że oglądałam. Taki był przyjemny serialik.
Pełna chata i... Jak to się po polsku nazywa? Świat według Bundych.
Tak, Świat Bundych.
<laughs> Ciężko mi się do tego przyznać, no ale kurwa lubiłem ten serial.
Tak, lubiłeś?
No, oglądałem i to było dla mnie takie turbo śmieszne i takie edgy.
Ja nie. Ja nie rozumiałam tego totalnie.
Ja nie rozumiałem, dlaczego oni go tak wszyscy tyrają. On przecież ma pracę.
No.
To był serial z lat 90. Ostatnio mówiliśmy o tym, że nie każdy miał pracę. I to był koleś, który miał pracę.
Tak, no.
Ta żona jego też tam w sumie nie pracowała. Mieli dwójkę dzieci, byli schludnie ubrani, mieli piękny dom, psa.
I w ogóle wszyscy.
Bo oni już tam w Ameryce w tamtych czasach już wiedzieli, już ten kapitalizm mieli tak długo, że wiedzieli, jak to jest.
<laughs> Okej.
A u nas jeszcze wszyscy byli tacy zachwyceni i nie rozumieli, że...
No, no, no. Zastanawiało mnie, dlaczego wszyscy traktują go jako nieudacznika i czy on faktycznie jest nieudacznikiem? Bo pracuje w sklepie z butami?
Z butami? Czy on odkurzacze sprzedawał?
Jakby, hej.
Nie, buty.
Nie, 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 z butami, butami. No.
Buty, okej.
Moja dziewczyna, Flintstonowie.
Richie Rich? O Boże, jak ja płakałam na tym filmie.
No.
Jezus Maria, jak on umiera, to jest straszne.
Od ugryzienia pszczół?
Tak, Boże.
Okej.
Ja tak ryczałam, pamiętam to do dzisiaj. Byli Flintstonowie i Jetsonowie, bo tutaj akurat jest bajka, ale film, ale pamiętam, że to też były bajki, nie?
No.
Leciały.
Flintstonowie, Jetsonowie. Chyba wolałem Flintstonów, ale to wszystko było Hanna-Barbera. Ja za Hanną-Barberą nie przepadałem za bardzo.
Chyba tak. I Miś Yogi też był chyba od Hanna-Barbera.
Tak. Jedyna bajka z Hanna-Barbery, która lubiłem, to był Jonny Quest.
Czemu?
I Space Ghost. To były fajne koncepty.
Mi się podobało w Jetsonach to, że oni mieli takie właśnie ultranowoczesne miasto i latali sobie, wiesz, jakimiś pojazdami.
Mhm. I też a propos kapitalizmu, czołówka pamiętasz?
No.
Do Jetsonów, że oni wszyscy jadą tym swoim takim latającym mobilem i wszyscy od tego ojca wyciągają kasę?
No, no, no. Tak!
<laughs> Jest z portfela?
Tak! Faktycznie było tak, no.
Jakby a propos jakby, nie wiem, ultra przyszłości, że wszyscy są tacy super bogaci i no.
Bardzo amerykańskie. I bardzo takie... I to pokazuje też, jak amerykańska kultura bardzo konserwatywna w sumie była, no bo takie, wiesz, taka koncepcja, że ojciec zarabia i wszystkim daje kasę, no to jest taka,
Z lat 60.
no, 50.
koncept takiego.
nawet. I to były już lata 90., 2000 może nawet.
Mhm. Mhm. To myślę, że
O, mamy oczywiście Słoneczny Patrol.
no i Crash oczywiście, Pamelka.
Pamelka. A ja nie pamiętam, kto był moim crushem ze Słonecznego Patrolu.
No, niestety.
Chyba tam nie było żadnego interesującego.
No ten. Nie? A ten w długich włosach? Ten?
A weź w ogóle nie, ja nie lubię, jak facet ma taką szeroką twarz.
Nie? A, okej.
<laughs> Ten też nie, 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 nie.
No to nie ma nikogo bez szerokiej twarzy. To w końcu Ameryka, proszę cię. Oni wszyscy mają szerokie twarze. I szerokie szczęki.
Nieprawda.
<laughs>
Bo moim crushem w tamtych czasach był Brandon i Dylan w Beverly Hills 90210.
No. A, dobra, masz rację. No, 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 okej.
I pamiętam, <laughs> że siedzę ze swoim pamiętniczkiem i tak myślę, Boże, czy ja bym wolała Brandona czy Dylana? Ja nie wiem, nie? <laughs> Wiesz, kto był moim crushem w ogóle?
No.
Sobie uświadomiłam wczoraj, jak myślałam o bajkach. Włóczykij z Muminków.
O, wiesz co, to jest popularne dosyć. Taki romantyczny outsider, taki wolny duch, taki trochę.
Tak. Chodził z tym tobołkiem. Tak. Tak, tak, tak.
Jest taki koncept romantyczny w nim dosyć mocno, więc totalnie to kumam.
Tak, tak. I wiesz, Muminek?
Dlaczego? No.
Nie, totalnie nie.
Nie, Muminek był ciapą.
Paszczak, ale Włóczykij. Tak się zjawiał i tak...
Chyba że tata Muminka, jak masz daddy issue. <laughs>
Nie, <laughs> w ogóle nie.
Crushe z bajek. No, nie będę chyba jakoś specjalnie oryginalny, jeśli powiem, że osiemnastka z Dragon Balla.
No nie wiem, kto to był, no.
To było androidka?
No co ty? <laughs> Miałeś crusha w Android.
No.
W sumie ja miałam crusha w Harrym Potterze, więc nie będę cię oceniać.
Tak, ale...
<laughs>
A, okej. Że w Harrym w Harrym?
Tak.
Okej. Szanuję.
Szanujesz?
No.
Jezu, ja sobie... Jaki to jest stres. Będzie wstyd się do tego przyznać, a ja sobie wyobrażałam, że dostaję list z Hogwartu <laughs> i tam jadę i wiesz, i poznaję Harry'ego Pottera i on się we mnie zakochuje i ja w nim i w ogóle.
Aha. Aha. Aha.
<laughs>
To jest cute. Jakby spoko.
Cute. O, niech będzie, że cute. Patrzę, że mam zapisaną pszczółkę Maję, no ale trudno byłoby się było zakochać w Guciu. Albo <laughs> w jakimś tam pająku, czy tam...
No. Ale powiem ci szczerze, że Pszczółka Maja była bardzo
No. Feministyczny?
profeministyczna.
A, nie pamiętam.
Ona była turbo zaradna, turbo samodzielna, była taka babeczką z taką jakąś taką werwą, taką kojarzę.
No.
Był ten Gucio Ciapa, nie?
No, no, no.
To jak na lata wczesne 80., 90. mi się wydaje, że ta bajka, to naprawdę taka postępowa bajka.
Ale już Smerfy, gdzie była jedna kobieta i to była jeszcze taka typowa, wiesz, blondi w obcasach, dziunia.
No, to prawda. Dziunia taka, no.
Wiesz, wtedy się człowiek nad tym nie zastanawiał. Po prostu się oglądało te Smerfy, one uciekały przed tym Gargamelem i przed tym Klakierem.
No. Mhm, mhm.
A teraz jak sobie o tym myślę, no to tak, to była strasznie szowinistyczna bajka, że smerfy chłopcy czy smerfy mężczyźni mieli przeróżne zawody, przeróżne osobowości, a smerfetka była...
Mhm. Ty, faktycznie. Atrybuty miały.
Tak, mieli różne atrybuty. Był ten ważniak, był ten silny, był marzyciel, był ten artysta i w ogóle.
No. Tak, tak, tak. A Dziunia była Dziunią.
A Dziunia była po prostu Dziunią i była jedyną.
<laughs>
Potem się pojawiła Sasetka, czy ta dziewczynka taka.
A to już drugie pokolenie jakieś było, tak?
Tak. I ona miała te kitki i w ogóle. I ona była...
I atrybutem były czerwone obcasy i blond włosy.
Tak. Tak. I szminka jakaś i kwiatki. I ona chyba była tam w związku z tym właśnie takim tym najsilniejszym, co miał taki tatuaż.
<clears throat> Tak?
Tak mi się wydaje.
Czy z Papy Smurfem?
No. <laughs>
No dobra, to co?
No to możemy skończyć.
To skończymy, także dziękujemy bardzo i będziemy pewnie nagrywać dalej, bo tych tematów co odcinek jest coraz więcej, więc spoko.
Tak. Się nie kończą. No. No.
Pa!
Mua.